Dzień dobry. Dzisiaj przygotowałem dla Państwa zestaw trzech ćwiczeń, które mogą pomóc przy napięciowych bólach głowy. Ćwiczenie pierwsze, które może Ci pomóc przy napięciowych bólach głowy. Ułóż sobie ręce na mięśniach skroniowych. W okolicy kości skroniowej staraj się rozmasować napięte mięśnie, które powodują ból głowy. Możesz robić jednocześnie dla strony prawej i lewej, możesz się skupić na jednej stronie. Postaraj się rozmasować mięsień porządnie od 3 do 5 minut. Ćwiczenie drugie polega na rozmasowaniu mięśni podpotylicznych, czyli układamy ręce wysoko, prawie już na kości. Staramy się rozmasować, tak jak wcześniej, mięsień skroniowy mocno, dokładnie. Możesz tak samo robić dla strony prawej, dla strony lewej. Możesz robić jednocześnie. Postaraj się rozmasować, rozgnieść te mięśnie przez 5 minut. Ćwiczenie trzecie do mobilizacji kręgów szyjnych. Poprzez cofanie brody do tyłu możesz sobie pomóc palcem, czyli przykładam palec na brodę, staram się cofnąć całą głowę, mobilizować kręgi szyjne, rozluźnić wszystkie mięśnie, utrzymuję 3 do 5 sekund, rozluźniam, powtarzam 10 razy w trzech seriach. Pamiętaj o korekcji barków i głowy.